Mamy na stole rozłożony rejestrator B X cztery tysiące, który umożliwia podłączenie czterech kamer i nagrywanie, na, umożliwia nagrywanie obrazu z tych czterech kamer, oczywiście dźwięku, pozycji G P S. Podłączyliśmy dla przykładu trzy kamery i spotkałem się ostatnio z pytaniem, jak zrobić, żeby wyświetlić na jednym monitorze obraz właśnie z trzech bądź nawet z czterech kamer. To zaprezentuję teraz, jak szybko to zrobić. Oczywiście podłączamy plus, minus kamery do rejestratora, monitor na, na wyjściu. Mamy pilota. Na pilocie naciskamy klawisz środkowy, czyli play. Wchodzimy teraz do takiego menu O S D, gdzie jest zaznaczone, że teraz mamy podgląd z czterech, z czterech kamer. Klawiszem R E C y, naciskamy kolejno i wybieramy kamera numer jeden, podgląd z kamery numer jeden, podgląd z kamery numer dwa, podgląd z kamery numer trzy, podgląd z kamery numer cztery, akurat jest niepodłączona, stąd czarny, czarny ekran, i mix, czyli pogląd z czterech kamer. O S D wyłączy się samo automatycznie po paru sekundach, bądź ponownie naciskamy środkowy klawisz i jest podgląd z czterech kamer.